Tomasz Wasilewski, witam Państwa i zapraszam na prognozę pogody dla Polski na piątek oraz na weekend. W tej piątkowej prognozie jest mało opadów deszczu, sporo słońca i sporo pogodnego nieba. Wreszcie jesteśmy pod wpływem wyżów, czyli takich układów ciśnienia, które zapewniają stabilną pogodę. Nie będzie więc w najbliższym czasie gwałtownych zjawisk atmosferycznych, ani ulewnego deszczu, ani nawałnic, ani porywistego wiatru. Synoptycy zapowiadają tylko niewielkie przelotne opady deszczu na piątek na północy kraju, a pod koniec dnia także na Dolnym Śląsku. W pozostałych regionach piątek zapowiada się dość pogodnie i bez opadów. Temperatura będzie umiarkowana, bo na północy ma być tylko 19 stopni, na przykład w Gdańsku, Szczecinie oraz w Olsztynie. 21-22 stopnie przewidujemy dla centrum kraju, Poznań, Łódź i Warszawa, a 23 stopnie będą tu na południowym wschodzie w Rzeszowie. Wiatr będzie z południowego zachodu, słaby lub umiarkowany, a ciśnienie ma powoli rosnąć. W piątek w stolicy na barometrach 1002 hektopaskale. Tyle o piątku, teraz przewidywania na sobotę i niedzielę. Weekend najpogodniej zapowiada się na północy kraju. Tutaj w ogóle nie powinno padać. Natomiast w centrum deszcz niewielki popada w sobotę, a w niedzielę będzie pogodnie. Z kolei na południu i w sobotę, i w niedzielę spodziewamy się przelotnego deszczu, a na Podkarpaciu i w Małopolsce także burzy. Temperatura w sobotę od 22 stopni nad morzem do 25 stopni w Rzeszowie, a w niedzielę od 20 stopni w Szczecinie do 23 w Warszawie i we Wrocławiu. Nocami chłodno, około 10 stopni.